Why don't we say that it's too late for
Cześć! Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i zapraszam Was na nowy film.
when I blame you for the things that weigh me down?
Jak widzicie, jestem w czapce, jestem w szaliku, raczej mam na sobie komin, bo idę po moją wnusię. Dzisiaj zabieram ją na spacer. Jest troszeczkę, powiem Wam, chłodnawo, ale jest słoneczko za chmurkami. Od czasu do czasu wychodzi to słoneczko, ale jak możecie zobaczyć, troszkę wieje, więc wolałam się zabezpieczyć, założyć właśnie czapkę, założyć komin, bo troszeczkę sobie z nią dzisiaj pospaceruję. Jestem właśnie z wnusią na spacerku. Pogodę mamy, powiem Wam, nawet ładną. Słoneczko świeci, jest troszeczkę taki mroźny wiaterek, ale to nic nie szkodzi. My troszeczkę się dotlenimy z wnusią. Trochę pospacerujemy. Na razie śpi, więc możemy sobie pospacerować. I pokażę Wam, jak daleko mieszka Patryk. Tu mieszkam ja w tym bloku, a Patryk mieszka w tamtym bloku. Tutaj właśnie, o, w tym szarym, więc mam taki tylko kawałek przejścia do niego. Tutaj mamy po drodze już przedszkole dla dzieci, więc nie wiem, czy moja wnusia do tego przedszkola będzie zapisywana. Chyba tak. Bardzo fajny plac zabaw tu dzieci mają. Właśnie teraz dzieci czekają, żeby rodzice ich odebrali i będą jechać do domku, ale dużo dzieci nie chce jeszcze iść do domu, bo naprawdę ten plac zabaw jest tutaj dla nich bardzo, ale to bardzo ciekawy. My idziemy dalej zrobić dalsze rundki. Tak chodzę koło domu, bo no nie wiem, kiedy ona się obudzi. Coś Patryk mówił, że będzie niedługo budziła się na jedzenie, więc wolę nie ryzykować i chodzić raczej koło mojego domu lub koło jego domu, bo do jego domu też mam klucze, więc w razie czego jestem zabezpieczona. I chciałam z wnusią przejść się tam nad ocean, tam jest takie fajne zejście, ale widzę, że wszystko zamknięte, coś tam kują, robią w drodze, więc przejdę się troszeczkę dalej, gdzie indziej. Nad oceanem na pewno będzie wiało, bo tam jest otwarta przestrzeń, a ja jestem troszkę podziębiona, bo powiem Wam, że byłam w poniedziałek w pracy i była u nas w pracy jedna, która z nami pracuje, babka. Była zakatarzona, z gorączką, przyszła do pracy. Ja akurat z nią miałam styczność i wczoraj sama odczuwałam lekkie drapanie w gardle. No i dzisiaj pojawił się katar, więc nie zbliżam się do mojej wnusi. Jak coś, to powiedziałam Patrykowi, że bo oni po prostu chcieli gdzieś jechać, coś załatwić i poprosili mnie, czy bym dzisiaj z nią nie została, ale mówię, jeżeli jestem podziębiona, dajcie mi ją na spacer. Ona na dworze śpi grzecznie, więc oni potrzebowali taką godzinkę żeby się nią zająć dzisiaj, więc powiedziałam, że dobra, dajcie mi ją na spacer, będzie mi łatwiej, nie chcę się do niej zbliżać, wiecie, to jest maleństwo, więc boję się, żeby się ode mnie nie przeziębiła. No, u mnie to jest na razie tylko katar i mam nadzieję, że tylko katar, już sobie leki wzięłam, ale też myślę, że właśnie takie, taki spacer też mi dobrze zrobi i na, wdycham się świeżego powietrza, więc na pewno mi się poprawi. Mam nadzieję, jak wrócę do domu, to zaraz zarzucę sobie panodilhot. Mamy tutaj taki właśnie panodilhot, coś takiego jak w Polsce Fervex i, i do łóżka. Ale powiem Wam, że teraz jak właśnie wyszłam na dwór, czuję się o wiele lepiej, więc ten katar tak mnie nie męczy, bo normalnie już mogę oddychać, także progres jest, poprawa jest, także <laughs> nie ma takiej tragedii. Dobrze, my idziemy dalej spacerkiem, idziemy przed siebie. Zobaczcie, mam przed sobą takie góry, to jest ta taka najwyższa góra, na którą ludzie wchodzą, a tam jest już dalej, widzicie, wszędzie dźwigi, wszędzie dźwigi coś robią, a tam dalej są góry ośnieżone, one są troszkę niżej. Nie wiem, czemu tam jest szybciej śnieg zawsze, jak w tych górach. Nie mam pojęcia. Zawsze tam właśnie w tamtych górach szybciej leży śnieg. A tutaj przechodzę ko-, koło następnego przedszkola, także przedszkole koło przedszkola. Mamy wybory. Przedszkol chyba tutaj jest u mnie w miasteczku pięć, więc rodzice mogą sobie wybierać, które przedszkole wolą bliżej swojego domu, więc nie ma tutaj problemu. No, a my idziemy dalej. Zaraz sobie założę takie rękawice na ręce i jeszcze kilka kilometrów zrobimy. I powiem Wam, że już tak spaceruję z moją wnusią godzinę, już minęła godzina. Wiecie co, takie spacery z dzieckiem, to ten czas tak szybko leci. Wydawało mi się, że jest dopiero, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia minut. Popatrzyłam na zegarek, teraz na telefon, a tutaj już godzina i ona sobie nadal smacznie śpi. Ona naprawdę bardzo lubi spać na dworze, więc powiedziałam Patrykowi, że niech sobie wszystko ogarną, co mają do ogarnięcia, a tu babunia wnusią się zajmie. Tak, na spacerku sobie pochodzimy, dobrze nam to zrobi. Pomału już nam słoneczko zachodzi, widzicie, słońce świeci mi w twarz. Pomału tak zachodzi za chmurki, ale jeszcze, jeszcze nie jest taka pora, żeby całkowicie zachodziło, bo mamy dopiero tutaj godzinę szesnastą, więc, więc, y, słońce jeszcze całkowicie nie zajdzie, ale zobaczcie, Przepięknie jeszcze świeci i zrobiło się cieplej. Może dlatego, że też się trochę przeszłam, już się rozgrzałam i zrobiło mi się ciepło, ale nie będę się rozbierać, nie będę ściągać tej mojej capy, bo wiecie, zaraz się rozbiorę i zapalenie płuc ponownie. A nie mogę się rozchorować, bo niedługo, kochani, lecimy do Polski. Tak, wybieramy się dokładnie. Wy ten film zobaczycie w sobotę, więc my wybieramy się do Polski w czwartek. Tak, lecimy do Polski, lecimy na kilka, no na dwa tygodnie, mogę zdradzić, lecimy na dwa tygodnie, mamy tam dużo spraw do pozałatwiania, bo ja będę załatwiać, doka- dokańczać swojego ortodontę. Mam nadzieję, że to już będzie koniec. No i mamy jeszcze takich prywatnych spraw trochę do pozałatwiania, więc lecimy. Wiecie co, ręka mi już zrętwiała. O, muszę w drugą rękę przełożyć aparat. No i powiem Wam, że y, chciałam Wam serdecznie podziękować za ten odgłos pod ostatnim moim vlogiem, jak Wam powiedziałam, że, y, że mam wnusie. Powiem Wam, że no, <laughs> mile mi się zrobiło, miło mi się zrobiło, jak y, tak mi gratulowałyście. Powiem Wam, że ja naprawdę jestem szczęśliwą babcią. Jestem tak szczęśliwa, że mam tą wnusię, że mogę się nią cieszyć i ja mam, słuchajcie, czterdzieści sześć lat, więc uważam, że nie jest to wczesny i nie jest to późny wiek na wnuczkę. No i, i mamy, i mamy tą kochaną wnusię, więc teraz mogę ten czas wolny sobie z nią tutaj, słuchajcie, na spacerkach, czy, yy, czy ją odwiedzać, mogę sobie ten czas dla niej przeznaczać. Także cieszę się bardzo i Wam również bardzo dziękuję za te właśnie komentarze, gratulacje. Naprawdę było mi bardzo miło, jak czytałam te Wasze wszystkie komentarze z gratulacjami. Dobra, idziemy dalej. Ja właśnie przechodzę teraz koło mojego bloku. Tu jest właśnie mój blok, a Patryk mieszka w tamtym, o, w tamtym szarym. Więc rzut beretem, jak to się mówi, mamy do siebie. Ja jeszcze z nią tutaj pochodzę. Czekam, aż Patryk da mi e, znać, żebym z nią mogła już przyjść, że wrócili. Mm, więc będę z nią pomału wracała do domku. I tak, kochani, tak mój dzień się dzisiaj zakończy. Wrócę do domu, będę edytować ten film. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj coś będę dogrywać. Zobaczę, ile będę miała materiału na ten film. Ostatnio miałam Wam dzisiaj dokładnie, na wolny, miałam Wam nagrać film z makijażem, paletką tą Catrice, ale jestem podziębiona i powiem Wam, że no nie wyglądałabym za dobrze w tym makijażu, a wiecie, że ja dla Was chcę nagrywać um, filmy dobrej jakości, żebym ja też była zdrowa, a nie żeby po prostu e, przeziębionym nagrywać taki film, więc poczekajcie troszeczkę, ja tylko dojdę do siebie, to ten film na pewno Wam nagram. Wiem, że obiecałam trochę temu, no ale nie miałam możliwości niestety tego filmu Wam nagrać, więc na pewno będzie, na pewno będzie. Także ten vlog pójdzie już w przyszłym, w przyszłą sobotę, a czyli dla Was już idzie w sobotę. Ja dzisiaj nagrywam, dzisiaj u mnie jest czwartek, więc w sobotę ten film dla Was pójdzie, a postaram się właśnie na przyszłą środę nagrać Wam tamten film. Nie wiem, czy mi się... Nie, no muszę nagrać, muszę Wam to nagrać, bo później lecimy do Polski, więc... I jeszcze został mi ten film do nagrania dla Was z tą szczotką do prostowania włosów, więc może będzie jeden za drugim, zobaczę. Nie wiem, <laughs> słuchajcie, jak to zrobić, bo brakuje mi dni. Brakuje mi dni, bo mi najlepiej takie filmy makijażowe nagrywa się z rana, jak świeżo twarz jest wypoczęta po nocy, jak nie jestem zmęczona po całym dniu. I myślałam, że właśnie dzisiaj mam wolne, nagram sobie właśnie dla Was ten film, ale obudziłam się z takim katarem, więc mówię, nie będę Wam tutaj świeciła czerwonym nosem przed kamerą i nagrywała filmu makijażowego, bo no nie wyglądałoby to. Także kochani, na pewno ten film będzie. To jest taki, może nagram to jako mój codzienny makijaż, nie wiem, zobaczę, bo to jest to taka zwykła paletka, ale u mnie się sprawdza świetnie i chciałam Wam pokazać właśnie, jak można z nią popracować na oku, bo fajnie się te cienie blendują, więc postaram się niedługo ten film dla Was nagrać. Dobrze, idę dalej. Już pomału dochodzę do Patryka bloku, także jeszcze się tam troszeczkę w koło jego bloku pokręcę, żeby mógł sobie malutką odebrać. I wracam do siebie do domu. Zobaczę, co tam jeszcze w domku, może jeszcze coś Wam dzisiaj dogram. Jeśli nie, to może połączę tego vloga na dwa dni. Zobaczę. I zobaczcie jeszcze z tej strony, jak pięknie te góry wyglądają. Ja Wam przybliżę, tam w oddali są góry już ośnieżone, a tu są te nasze góry, te wysokie, najwyższe. Ja właśnie idę pomalutku do Patryka. Malutka już się tutaj zaczyna mi budzić, więc idę ją odstawić, więc będę szła z malutką już do domu. Patryk dzwonił, że już wraca, a już się odzywa, że już wraca, więc spokojnie mogę już z nią wracać do domu. I kochani, już jest troszeczkę później. Ja właśnie wracam od Patryka, mała odstawiona. Jak słyszeliście, troszkę mi tam popakała, ale pobujałam w wózku i spokojnie zasnęła, więc mogłam do nich normalnie, bez problemu, bez jej płaczu, bez jej tam denerwowania się podjechać windą do góry, wejść do mieszkanka i Już później została przebrana, nakarmiona i poszła dalej spać. Tak to jest z niemowlakami. Tylko śpią, jedzą i trzeba pampersy zmieniać. <laughs> Ale jest taka kochana, taka słodka. Powiem Wam, że jak, jak na przykład obudzi się i te oczka swoje czarne otworzy, ma takie ciemne oczka i tak się patrzy i tak się rozgląda. Cudowna, cudowna. Ja właśnie już dochodzę pomału do swojego bloku i tak pomyślałam, że zaraz sobie na pewno zrobię panodilhot. Zobaczcie na mój czerwony nos. Co chwilę smarkam, po prostu ten katar to jest masakra. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy spacer nie wpłynie źle na mnie, że się dotlenię, a że się nie rozłożę. Mam taką nadzieję, więc idę sobie zrobić zaraz do domu panodilhot. Zrobię sobie gorącą herbatę z miodem, z cytryną i z imbirem. No i zacznę edytować ten film. Zobaczę, ile będę miała na niego tutaj w materiału. Czy będę jeszcze coś dogrywać? Zobaczę. Jeśli będzie mało materiału, to coś jeszcze Wam może w następnym dniu da- dogram. Jeśli nie, to z herbatką przyjdę się z Wami pożegnać. Także ja już wchodzę do bramy, rozbieram się i najpierw oczywiście panodilhot, a później gorąca herbata. I wróciłam do domu, zrobię sobie właśnie ten panodilhot. A za chwilkę będę robić ciasteczka. Mój małżonek wrócił ze sklepu i kupił takie ciastka, które robi się, już tutaj doczytałam, w piekarniku około ośmiu do dziesięciu minut. Więc zobaczymy. O, takie ciasteczka. Kroi się to w dwucentymetrowe krążki do piekarnika dziesięć, osiem do dziesięciu minut i gotowe. Więc wypiję sobie zaraz swój ferwek, zaleję go wodą, no i biorę się za pieczenie ciastek. I ciastka już pokroiłam w takie krążki o dwucentymetrowe, coś takiego. I teraz wkładam do piekarnika na około dziesięć dwanaście minut, bo przeznaczam zawsze dwie minuty na to, żeby piekarnik się nagrzał. Więc pokażę Wam, jak już je wyjmę, jak wyglądają. No dobrze, ciasteczka mi się pieką w piekarniku. Ja przyszłam sobie tutaj pod kocyk, mój mąż coś tam ogląda, ja za chwilę będę tutaj ten film edytować. Zrobiłam sobie zimową herbatkę z imbirem, cytryną, miodem, sokiem malinowym, pomarańczą i goździkami i powiem Wam, że jest rewelacyjna, świetnie smakuje. Mm, czuć goździki, czuć imbir. Ale wiecie co? Zanim jeszcze pokażę Wam ciastka, dostałam przesyłkę. Wracając do domu zobaczyłam, że w skrzynce jest przesyłka. Ja wiem, co to jest. To jest przesyłka od mojej mamy. Ona mi już mnie poinformowała, co mi wysyła, ale pokażę Wam teraz, co takiego mi tutaj mama wysłała. Wiecie, że ja lubię pewne Kosmetyki ze Szwajcarii i są to kosmetyki i moja mama zaszalała, słuchajcie, bo tadam, co mi tu kupiła? Standardowo dwie bazy pod e, maskarę, te z Essence, te, czekajcie, o, te primery, może pokażę jedną, lepiej będzie to wyglądało. To są te bazy, które ja uwielbiam. Także mam dwie w zapasie. Już wyście też kupowały z mojego polecenia i mówiłyście, że Wam się sprawdzają. Mama widziała na moim filmie, że skończyła mi się ta maskara i od razu mi kupiła, <laughs> więc mam ponownie tą maskarę z Essence. Kochana ta moja mama. E, dokupiła mi jeszcze maskarę, o tej chyba nie miałam. Lash Sensational z Maybelline. Nie wiem, czy miałam tą. Chyba nie miałam tutaj z tym różowym ym, złotkiem, jakby to powiedzieć, taki rose gold. Nie miałam chyba tej maskary, nie jestem pewna. Ale chyba nie, więc będziemy testować. Nie będę teraz otwierać, wiecie, bo nie chcę, żeby mi tam weszło powietrze, ale przy okazji jakichś makijaży to ją przetestujemy. I dwie, dwie nowe maskary z Essence, których nie było, jak ja kupowałam. Ja mam w odcieniu opakowanie, jest tutaj pomarańczowe i tych różowych nie było i mama mówiła, że się pokazały, to od razu wzięła mi dwie. I to są właśnie te maskary z mm, Essence. Czekajcie, o. O, właśnie te. I mama mi mówiła, że bardzo szybko one się rozchodzą, że tylko się pojawią, to szybko znikają, więc muszą być dobre. Zobaczymy. Tu jest Princess, tylko taka Curl and Volume, czyli podkręca i wydłuża. No zobaczymy. Dwie takie następne maskary. Także zapas od mamy jest. Ja, kochani, dopijam teraz swoją herbatkę, czekam, aż mi się upieką ciastka. Pokażę Wam na pewno, jak one wyszły. Ja już kiedyś kupowałam te ciastka, chyba rok temu i bardzo nam posmakowały. Oczywiście też robię sama ciasteczka. <clears throat> A to już jest taki gotowy tajk, takie gotowe ciasto zapakowane właśnie w tym opakowaniu, w takim flaku, jakby można było powiedzieć, tylko się później kroi, piecze w piekarniku i gotowe. I, i są fajne, jednak przy ciastkach takich maślanych spędzamy troszeczkę więcej czasu. To są kokosowe. Yy, I widziałam w sklepach, że już się one pojawiły i mój mąż pamiętał, że w zeszłym roku je robiłam, <laughs> dlatego je kupił.
Więc jak przyszłam, zobaczyłam, że są i mówi, upieczesz? Ja mówię, dobra, upiekę, nie ma problemu, też sobie chętnie zjem. Także takie ciasteczka dzisiaj jeszcze będę y, miała na wieczór. Ja mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się spodoba. Taki troszeczkę inny, ale słuchajcie, nie zawsze coś się dzieje w naszych dniach. Czasami my tylko po prostu siedzimy w domu i, i posprzątamy, poodkurzamy, nie wiem, porobimy pranie i praktycznie mamy taki zwykły dzień jak, jak wszyscy ludzie, jak wszystkie kobiety na całym świecie, więc nic takiego nieraz ciekawego się nie dzieje. Dzisiaj akurat miałam taki dzień, gdzie mogłam wyjść na spacer z moją wnusią. No ja powiem Wam, że bardzo mało dni mam wolnych ostatnio, mam po jednym dniu wolnym w ciągu jednego tygodnia, więc no tak mi się poukładało. Też troszeczkę sobie odrabiam dni, bo potrzebowałam do wyjazdu, bo nie miałam aż tylu dni wolnych, żeby teraz lecieć na dwa tygodnie. Troszkę mi tam dni brakowało, więc sobie odrobiłam. No i, i po prostu nie zawsze z wnusią mogę wyjść na spacer i też, słuchajcie, pogoda też nie zawsze nam dopisuje. Dzisiaj była akurat pogoda super, nie było tak zimno, więc mogłam sobie z nią na spacerek pójść, przejść się i właśnie to Wam dzisiaj pokazałam, bo jak wspomniałam, nie zawsze, nie zawsze dzieje się u nas coś takiego rewelacyjnego, żeby wiecie, było och, ach i, i żeby to nagrywać. Po prostu mamy też zwykłe takie nasze szare dni, jak każdy inny. Także mam nadzieję, że również i w tym filmie miło ze mną czas spędziliście. Ja, tak jak wspomniałam, wrzucam zaraz pliki na, na laptopa, zobaczę, ile tego materiału tam mam. Nie chcę za długiego tego vloga robić, więc może go dzisiaj już zakończę. Nie będę go przedłużać na drugi dzień, nie będę go przeciągała, po prostu jeszcze Wam tylko pokażę te ciastka, jeszcze z Wami je przesmakuję i wtedy już z Wami się pożegnam i zakończę tego vloga. Także na razie wyłączam się i widzimy się już z upieczonymi ciasteczkami.
I ciasteczka się już upiekły, tak wyglądają, więc ja je teraz poprzekładam tutaj na talerz. Zawsze je zostawiam, żeby one przestygły. Jak one przestygną, to... Mąż tam coś patrzy w telefonie. Jak one przestygną, to tak twardnieją, nie są takie mięciutkie, takie są wtedy kruche, więc przekładam na talerz i zaraz wezmę jedną do spróbowania, powiem Wam, jak smakują.
No dobra, kochani, przyszłam przetestować te ciastka. Wzięłam sobie tutaj kilka na talerzyk, resztę przechwycił mój mąż, ale nie bójcie się, ja też tam zaraz idę, więc je zaraz będę jeść. Tak właśnie wyglądają. Jak Wam pokazywałam, były tak przekrojone na takie dwucentymetrowe krążki, teraz już troszeczkę opadły, czyli one się trochę tak rozłożyły. I trzeba z nimi poczekać, żeby troszkę ostygły, wówczas się robią bardziej twarde, ale testujemy. Mmm, kokosowe. Uwielbiam. Pycha. Mm-hmm. Bardzo lubię takie właśnie ciasteczka. U nas te ciasteczka
To są takie, mówią na to małe ciasteczka. Islandki już pieką na święta i one zaczynają piec jakoś w listopadzie. Teraz już w październiku się te ciastka pokazały w sklepach. Więc przychodzi czas, kochani, na święta. Pomału przed nami święta i pomału trzeba się już przygotowywać do tych świąt, bo nie obejrzymy się, a niedługo będzie Wigilia. Jak Wam ostatnio pokazywałam w moim vlogu, w sklepach już święta są. Także no i widzę, że spożywcze też już rzeczy są te, co są świąteczne tutaj na Islandii, także no już pomału odczuwa się ten, wiecie, okres świąt, że już się pomału do nas zbliża. Ale wiecie co? Chcę Wam powiedzieć zabawną rzecz. Wczoraj w domu siedzimy z mężem, raczej jak ja wróciłam wczoraj z pracy, mąż zaczął się denerwować. Ja mówię, co się dzieje? Mówi, zobacz, co z tym kinem naszym domowym się dzieje. Trzeszczy, coś tam rzęzi, coś nie działa. Jeden głośnik, bo to jest kino domowe Harman Kardon, chyba tak się to, to wymawia, nie wiem dokładnie. I ono ma taki podłużny głośnik, który stoi przy telewizorze, przed telewizorem i subwoofer. I właśnie ten głośnik z prawej strony coś zaczął trzeszczeć. Więc no wczoraj oglądaliśmy, wyłączyliśmy kino domowe, oglądaliśmy telewizję tylko przez y, głośnik, przez telewizor. Mówimy, no trudno, albo weźmiemy, pojedziemy do naszej ubezpieczalni i zgłosimy, bo mamy wszystko w mieszkaniu ubezpieczone i telewizor możemy zgłosić, jak się popsuje, i telefon, i ogólnie, bo mamy całe ubezpieczenie na mieszkanie. <clears throat> No, pomyśleliśmy, że może pojedziemy po prostu do naszej ubezpieczalni to zgłosić, no bo płacimy ubezpieczenie, tak, za całe mieszkanie, za cały dom, więc taki sprzęt jak telewizor, czy kino domowe, czy właśnie laptop, czy, czy coś innego też jest ubezpieczone. Słuchajcie, wracam ze spaceru z małą i nie zwróciłam uwagi, dopiero właśnie e, wyciągałam ciastka z piekarnika, widzę, że kino domowe chodzi. Mówię do męża, co to się stało, naprawiło się? On mówi, no włączyłem dzisiaj i po prostu działa. Ja mówię, ty, może się przestraszyło, że chcemy je już się się jego pozbyć, chcemy je wyrzucić i się naprawiło. I powiem Wam, że często nam się tak zdarza, że coś nam poszwankuje. My nagle mówimy, dobra, trzeba się tego pozbyć, kupić coś nowego, bo to już mamy długo. I nagle ta rzecz się naprawia. Nie wiem, czy też tak macie, ale powiem Wam, że u nas jest to bardzo dziwne. Mam nadzieję, że to kino długo jeszcze nam pochodzi, bo lubię te kino domowe, fajny daje odgłos, więc no jednak nowe kino domowe to by był duży wydatek, a teraz mamy troszkę innych wydatków, więc trzymajcie kciuki, żeby się nie popsuło, żeby to było tylko takie, może lekki kurz tam wszedł, wiecie, i może się tam lekko zakurzyło, teraz już się przewietrzyło i już będzie działać. Dobrze, kochani, ja będę zakończać tego vloga. Oczywiście, jak wspomniałam, mam nadzieję, że w tym filmie również miło spędziliście ze mną czas. Nic takiego się nie działo, ale wiecie, najważniejsze dla mnie był dzisiaj spacer z wnusią, miło z nią spędziłam czas. Przypomniały mi się czasy, jak to kiedyś z Patrykiem, z wózkiem się chodziło, no powiem Wam, że Byłam taka, wiecie, dumna, naprawdę dumnie chodziło mi się z tym wózkiem i bardzo wygodny wózek, bardzo wygodnie się go prowadzi, także spacer dzisiaj udany, więc miło ten czas z nią spędziłam. Troszeczkę nawdychałam się świeżego powietrza, mam nadzieję, że mi to nie zaszkodzi, bo widzę teraz w ym, kamerze, że nos mój jest totalnie czerwony, więc Panodil już wypiłam, mówiłam Wam Fervex, nie Fervex, tylko Panodil. Panodil już wypiłam, wypiłam gorącą herbatkę zimową, teraz zaraz siadam pod kocyk i edytuję dla Was ten film. Także będę go już teraz zakończać. Jeśli spodobał Wam się ten film, taki zwykły dzień, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka w górę, oczywiście zostawcie komentarz, a nowych widzów serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, bo na moim kanale są różnorodne filmy, także na pewno każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. Także ja Wam dziękuję za dziś, wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?